Słuchajcie, widzowie, w Grow a Garden oszaleli, dodali pasa, dosłownie mamy pasa z pierwszego sezonu, jest to pierwszy sezon, widzowie, z Battle Passa właśnie w tej grze i szczerze jestem totalnie zaskoczony. Oczywiście na update'cie mnie nie było, dlatego też teraz o tym mówię. Słuchajcie, dzisiejszy odcinek będzie właśnie o pasie, to jest jedna rzecz, ale słuchajcie tak, możemy tutaj zdobyć przeróżne rzeczy, jak jakiś Sundew Seed, możemy też dostać oczywiście z premium, jak kupimy za siedemset czterdzieści dziewięć Robuxów, możemy dostać jakiś Rainbow Blue Jay, e, Sundew Seed razy trzy zamiast jeden, no wiadomo, lepsze rzeczy. Dodatkowo z premki możemy dostać Exotic Prime Seed Pack, czyli ten, na którym mamy gwarantowane roślinki i po prostu też te rainbowowe, więc to jest naprawdę grube. Mamy też Golden Radio, Radio, mamy komputer, komputer monitor, mamy jakieś passpointy i właśnie tutaj mamy oczywiście questy, na których robimy sobie mm, te punkty i to nie jest całkiem takie trudne. Bym powiedział tak, no mamy tutaj mm, zharwestować trzy wet planty, no to jak mamy jakieś wet planty, tu mamy chill, e, no tutaj mamy też chill, no to tak naprawdę, o, tu mamy wet, patrzcie, robimy tu jeden, mm, tu już mamy frozen, o, to lekka lipa, pomroziło mi wszystko, ale tutaj mamy, a tu jest drenched, potrzebujemy takich wet, nie? Ale widzowie, mamy też misję chyba na sto truskawek, jak sobie to zbieramy, patrzcie, widzicie tutaj, leci questik, o, i claimujemy dwieście pięćdziesiąt expa i już to mamy. W momencie, kiedy zbieracie swoje tutaj owoce, też wbijacie Season Pass level, czyli dosłownie, zbierając po prostu, patrzcie, dostaliśmy pięć fireworków i pięćdziesiąt pass pointów, czyli zbierając owoce, po pierwsze dostajecie, zbierając owoce, właśnie expa do waszego pasa, a po drugie za questy, które też są na przykład o zbieraniu owoców. Niekoniecznie to musi być zawsze zbieranie owoców, na przykład tutaj mamy harvest sto strawberry, ale mamy na przy-, na, mamy na przykład zaplantować pięć pumpkin seedów. Także widzowie, tak to wygląda. I zobaczymy sobie teraz tak, bo jak mamy tutaj stro-, sto strawberry, dobra, robimy to. I teraz tak, dziesięć pumpkinów zharwestować i plant pięć pumpkin seed. Okej, no to możemy te pięć pumpkin seed i czternaście daffodilków, tak? Raz, dwa, trzy, cztery. To to robimy tak, czternaście dafodili, no to robimy to, widzowie, stawiamy, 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 stawiamy i mamy już pasika, proszę bardzo. I teraz tak, pięć pumpkin seedów i trzydzieści bambusów zebrać. No dobra, to nie będzie takie trudne, wiecie? O trzydzieści bambusików, ja mam dużo bambusików, także jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty. No wiadomo, widzowie, wszystko sobie to posadzimy bez żadnego problemu, bo wiecie, to, to nie jest jakieś trudne, nie? To są takie misje typu, no zasadź, zbierz, przeważnie coś takiego i to wcale nie jest jakieś trudne, nie? To nigdy nie będzie trudne, no to jest oczywiste. Więc tak, generalnie bambusiki szybko rosną, jak widzicie, one sobie tutaj dosłownie rosną non-stop tak naprawdę. Sobie to zasadzimy, wiecie, dafodilki też sobie zbierzemy, tutaj zaraz chyba nam podleje też deszczyk, proszę bardzo, akurat mamy Raina, więc idealnie, także dodali takiego pasa, na którym możecie zdobyć wszystkie, widzowie, darmowe rzeczy i tak naprawdę, naprawdę za darmo, bo tak, mamy tutaj pasa, nie? Prime Seed Packa, oczywiście w premium mamy lepszego Seed Packa, to jest oczywiste, mamy też Grandmaster Sprinklera, Black Bat Flower Seed, w ogóle jakieś potężne rzeczy, Watering Cany, Mandron Berry Seed, czaicie? A tutaj mamy na premium Silver tego Mandron Berry Seeda, także no lepszy po prostu.
Master Sprinklera, widzowie, Small Treat, tutaj mamy Giant Firefly i Firefly'a, czyli tak, na premium dostajemy Giant chyba, z tego co widziałem, zwierzaki, a tutaj dostajemy takie zwykłe, na przykład Silver Dragonfly, a tu Giant Silver Dragonfly, widzowie, ja się chyba skuszę na premkę, nie? Naprawdę. Inferno Queen Seeda i patrzcie tutaj, Mizuchi, macie go za darmo na czterdziestym siódmym poziomie pasa i na pięćdziesiątym macie też za darmo Multitrapa, czyli tą taką muchołówkę chyba, więc generalnie albo zwykła na pięćdziesiątym, albo taka z premium też na pięćdziesiątym, taka silver wtedy, nie? Więc możecie to po prostu sobie ogarnąć. Co wolicie, no to zrobicie, nie? Tak naprawdę albo kupicie premkę, ale jak nie kupicie, to tak jak mówiłem, i tak nie stracicie niczego jakoś bardzo, bo na spokojnie, wiecie, będziecie mogli sobie to ogarnąć. Także robienie pasa oczywiście, zbieranie po prostu roślin, żeby wbijać ten level, też jak najbardziej, bo trzeba skipnąć inaczej questy za dziewięćdziesiąt dziewięć robuxów i dopiero można lecieć dalej, nie? Także to, widzowie, nie jest takie proste. Bardziej właśnie opłaca się moim zdaniem zbierać, kiedy nie macie questów, zrobicie wszystkie, to wtedy po prostu zbierać roślinki, znaczy owoce, no, zbierać owoce, no i wtedy po prostu na luziku możecie sobie ogarniać te questy, no później, nie? Jak pojawią się nowe, to quesciki, a tak to zbieracie po prostu wasze owoce. I patrzcie to, na przykład jak zbierzemy sobie Romanesco, już pokazuję, cyk, Romanesco, patrzcie ile punktów, nie? Mega dużo. Jak sobie tutaj pozbieram Sugar Apple przez chwilę, patrzcie, pyk, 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 pyk. Zbieramy, mamy też nowe Coco Mango, stary, normalnie Coco Mango, miałem to sprawdzić w ogóle. I tak, jeszcze wam jedno pokażę, bo to jest mega szalone w tym update'cie. Mamy pasika, coś tutaj dostaliśmy, tak, kolejny poziom, zobaczcie. Wbiło mi tyle punktów za Sugar Apple, czyli za Prismatic roślinę. Te owoce są tyle warte w punktach, że naprawdę szybciutko to wbijamy. Mamy Blue Jaya, czyli pierwszego nowego zwierzaka, widzowie, w tym tutaj oto pasie. Zobaczymy, co on robi w ogóle swoją drogą. Siema, stary. E, dobra, kliknijmy go, view. No i co ty robisz? All berry type plant grow, ok, czyli półtora, więcej niż półtora raza szybciej rosną wszystkie planty typu berry. E, czyli po prostu, wiecie, te takie no planciki, słuchajcie, jak na przykład, no na, nawet strawberry, prawda? To jest berry, to nawet sam, w samej nazwie mamy. Peciszki też oczywiście tutaj mamy pokazane i tak dalej. Ja dużo peciszków tak naprawdę nie mam, słuchajcie, bo ja no generalnie w tą gierkę niekiedy mniej grałem, przyznaję się, ale to też dlatego, że wyszło nowe Plants versus. Brainrot i to jest naprawdę mega ciekawe, słuchajcie. Naprawdę ta gierka Jendala druga totalnie wygrywa już nawet z Grow a Garden, to jest szalone, ale tak, no nadal kocham Grow a Garden, wiecie, grać sobie w tą giereczkę. I mamy nowego Crimson Thorna, czaicie? Transcendent po raz pierwszy u Sama w sklepie mamy Transcendent roślinę, a nie Prismatic. Patrzcie, ile było Prismatic roślin. Mamy tutaj jedną, drugą, trzecią, czwartą, piątą, szóstą, siódmą i teraz mamy już Crimson Thorna Transcendent. Jak zostawicie dużo łapeczek w górę, widzowie, i suba z dzwonem oczywiście, jak nie macie subika na kanale, no to zrobimy i kupimy, widzowie, tu za Robuxy tego Crimson Thorna, bo na razie to nie mam Robuxów, ale załaduję, jak będziecie chcieli na odcinku zobaczyć. I w kolejnym odcinku zrobimy, posadzimy tego Crimson Thorna i zobaczymy, co tam z tego będzie, widzowie. Nie, to naprawdę grubo wygląda. Te turnipy to wszystko mogę zebrać po to, żeby pasa nabić. Patrzcie, jak on się nabija, widzicie to? Patrzcie, jak on się nabija, naprawdę, nawet takie najsłabsze rzeczy jak tomato, czyli rare roślinka.
I tak naprawdę mega szybciutko wbijamy punkty, nie? No najszybciej wiado wiadomo, że na takich Prismatic albo Transcended roślinach, nie? Tak naprawdę tutaj patrzcie, mamy Sugar Apple i patrzcie, ile wbija, nie? Naprawdę dużo, naprawdę giga dużo. Tutaj nie trafiam aktualnie, <laughs> dobra. Możemy to wszystko pozbierać, tak naprawdę ja aktualnie nie dbam o to, czy wiecie, są jakieś mutacje, także wszystko to mogę pozbierać. Jakiś Burning Bud, tutaj jakiś Rainbow w ogóle nam wyleciał, stary, nieważne. Zbieramy, mamy tyle pieniędzy, że no nie muszę na to patrzeć, nie? Mogę sobie zbierać. E, Harvest pięćdziesiąt Fall Mutated Plant Achievement, dobra, czyli mamy achievemencika jakiegoś. E, tutaj blueberry możemy pozbierać, pasik wbił się czwarty poziom. Patrzcie, jak blueberry zbieram, to tak samo blueberry, zobaczcie, jak szybko mi wbija poziomy. Mamy Sundew Seeda nowego, już wbijamy czwarty poziom. To się da naprawdę łatwo zrobić, serio, nawet nie warto moim zdaniem kupować pominięcia wszystkiego za tysiąc siedemset, to nie ma sensu. Naprawdę to zrobicie na luziku i w storze, jak zbieracie te właśnie pass pointy, możecie sobie kupić na przykład Prime Crate'a, w nim macie, wiecie, różne ozdoby. Tutaj Egg Yolk Mat, nie wiem, co to dokładnie jest w ogóle, pewnie do jakiegoś nowego, do nowych rzeczy, nie? Muszę to też ogarnąć, ale to pewnie jakiś nowy item, który daje nam jakieś przyspieszenia na, na naszej farmie, cokolwiek, wiecie, albo jedzonko dla zwierzaków, zobaczymy później, jak już zdobędę. Silver Fertilizer, tego mam dużo. Ale mamy Prime Seed Packa do kupienia, to jest ten multitrap, ale też możecie go zdobyć za pięćdziesiąty poziom właśnie w tym pasie, także wiecie, po prostu robić pasa i tak naprawdę z Prime Seed Packa nie musicie nawet tego robić. Możecie trafić kolejnego oczywiście, ale nie musicie. Mamy Grow All, nowa rzecz, widzowie, bo Level Up Lollipop znamy. Mamy tako, Grow All, czyli wszystkie wasze planty, które zasadzicie, od razu wam wyrosną, czyli taka opcja trzysta siedemdziesiąt pięć Robux, tutaj Grow All, nie? Tu musicie płacić, a tu możecie sobie kupić po prostu, jak będzie w stoku. Mamy też Naval Ward, to jest Prismatic roślina, widzowie, Prismatic roślina. Nowe itemki oczywiście tutaj są, ale stoka siedemdziesiąt dziewięć Robux, to się nie opłaca. Lepiej czekać, pół minutki mamy do nowego stoka, trzydzieści bambusów zebrać, dziesięć pumpkinów, stary, no tego aktualnie za bardzo nie zrobię, nie? No, tu powiem wam, że... A, mam max backpacka, dobra, no to stary sprzedajemy. Cyk, jesteśmy bogaci, wiadomka. Zbieramy znowu tutaj, patrzcie, jak szybko się wbija pasik, nie? Także to naprawdę na easy polecam mieć jakieś takie blueberry, strawberry, takie najtańsze też rośliny, nie tylko takie najdroższe, bo jak macie te najtańsze, to naprawdę szybciutko powbijacie tego pasa. W ogóle nie wiem, czy też tak macie, ale czasami mi się baguje bambu i nie mogę go zebrać, nie? Muszę odejść, jakoś tak dziwnie tutaj, patrzcie, no zbieram tutaj i nie mogę zebrać. To jest tylko z bambu tak się dzieje. Naprawdę mega dziwna sprawa. Ale normalnie coś takiego mam. Dobra, mamy oczywiście zrobione i zostało nam dziesięć pumpkinów, widzowie, tak naprawdę cały tutaj pasik będzie zrobiony, ale jak zrobicie misję, możecie i tak zbierać owoce co chwilę, na przykład takie strawberry i patrzcie, jak to nam nabija. Dosłownie tysiąc osiemset, tysiąc dziewięćset zaraz, także naprawdę polecam, żeby szybko wbijać pasa, no to mieć posadzone blueberry, jak najwięcej, jak najwięcej strawberry i po prostu chodzicie, sprzedajecie do ziomeczka tutaj, no i co, no i co widzowie, no i pięknie, nie? Tutaj sprzedajecie sobie u Stevena, no i Steven wam kupuje, a wy cały czas wbijacie dalej pasa. Mega łatwiutko i tak to wygląda. Także generalnie, widzowie, to nie jest cały update, żeby nie było. Sprawdzimy sobie jeszcze jedną rzecz, ponieważ mamy po środku taki pewien event, bym powiedział. Oczywiście tutaj nie zdążyłem przez wyjazdy zrobić tego fall eventu. Szkoda, bo był fajny płotek, mam nadzieję, że wy go macie. I mamy reward list. Patrzcie, jak wbijemy tutaj Evo Beetroot jeden, Beetroot, Blueberry jeden, mamy Mushrooma też i Pumpkina.
To tak, dostajemy za to różne nagrody. Jak właśnie tutaj Small Toy, Basic Sprinkler, Reclaimer, Normal Seed Pack, który, na którym mamy na przykład mango. No to nie jest jakieś wow. Na stronie Bloxboom możecie kupić zwierzaki i inne itemy do gier na Robloxie. Z kodem ŻABA macie dziesięć procent zniżki na cały koszyk, na przykład przy czterech peciszkach w Grow a Garden, to jak widzicie spory rabat. Strona działa od dawna, wszystko obsługuje bot, więc jest pełna automatyzacja. Po opłacie dodajecie go do znajomych i odbieracie itemki na serwerze, gwarancja przedmiotów albo zwrot. Link w opisie. Ale jak wbijemy kolejną mutację tego pumpkina, mushrooma czy czegokolwiek tutaj, to mamy wtedy takie nagrody. Master Sprinklera, Godly, Gardener Seed Packa i tu jest jakiś Urchin Plant, Ake, Horned Melon, Blue Raspberry i Radish. To są w ogóle nowe rośliny totalnie, albo już były, ja ich nie widziałem za bardzo. Exotic Gardener Pack, oczywiście mamy tego Urchin Planta, też w wersji Rainbow możemy trafić, także widzowie przepotężne, trzeba po prostu ewoluować roślinki, a to się chyba robi tak, że jak mamy tutaj Stage jeden Seed i sobie to bierzemy, to jest taki sklepik, mamy Evo, Evolution, no wiecie, Evolve Beetroot, tak bym to nazwał. No więc bierzemy i tutaj aktualnie nie mamy innych, jak widzicie, to się zmienia, tutaj restokuje co pięć minut chyba, więc generalnie tak i później musimy Evolve Planta, czyli tego mamy Beetroota, nie? Mamy tutaj Beetroota, gdzie ja go mam? Mam go w pierwszym miejscu, czy gdzieś tutaj? Nie wiem, gdzie ja to wdałem, widzowie. Nie, no Evo? Evo muszę wpisać, dobra. Więc mamy seeda tego Beetroota, zasadzimy go sobie i słuchajcie, w tym momencie, proszę bardzo, e, Evo, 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 no nie wiem, jak to nazywać dokładnie, dobra, nieważne. Widzowie, Watering Can, ciśniemy i czy to szybko idzie? Patrzcie, size boost jeden razy, grow speed dwadzieścia dwa razy, widzicie to? Teraz chyba nawet widzimy, jak to szybko rośnie dzięki temu Watering Can i tak dalej. Yo, to jest przepotężne. Dobra, widzowie, więc tak, tutaj sobie zbierzmy tego parsleya w ogóle. No po co on tu stoi, nie? Bierzemy sobie do pasika, wbijemy, ale po jednym punkcie, mega malutko, naprawdę, parsley prawie nic nie daje. Ale tak, jak to wygląda? No mamy tego, no słuchajcie, Evo ziomeczka i czy ja mu mogę nakarmić go? Nie, no kolekta tylko mamy, ale tak, no jak go skolektujemy, tego beetroota, czekajcie, beetroot to jest przez dwa, nie? To ma tylko kilograma, no dobra, to weźmy sobie tutaj i podejdźmy do ziomala. No mamy tego beetroota, nie? Zobaczmy, jak to w ogóle działa na odcineczku. Cyk i chcę wyewoluować, dobra. I mamy tier dwa seed Evo Beetroot dwa. No i dobra, go już mamy, czyli mamy teraz tak, że chcę Evolve'a, wiadomo, ale jak tutaj, czekajcie, reward list, ok, submit, czyli musimy submita dać i wtedy dostajemy. No to tak naprawdę ok, no to prosta sprawa, nie? Tutaj mamy jakieś rzeczy, nie mamy, musimy czekać na restocka, wiadomka, ale tak, dajmy tego kolejnego beetroota, nie? Zobaczmy, jak to działa. Dajemy, on sobie tutaj leży, nie? I teraz on jest tutaj chyba już y, uncommonem. No i dobra, watering can ciśniemy. Stary, co jest? Watering can, a, watermelon wziąłem, dobra. To tak, bierzemy tutaj, cyk, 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 cyk. Tutaj oczywiście watering can działa. No i dajmy, czy ja mogę go nakarmić? Patrzcie, tend with tomato, patrzcie. I mamy teraz większego, widzicie, będzie większy. Ej, co się dzieje? Czyli możemy go karmić. Dobra, mega, mega grube, naprawdę. Czy mamy jakiegoś sugar apple? Nie, sprzedałem chyba. No dobra, widzowie, jestem totalnie biedakiem.
Mamy parsleya, jakbym dał mu coś lepszego, typu, no nie wiem, na przykład no brokuli to nie wiem, czy takie lepsze, nie? A bruselka, przepraszam, brukselka. No w sumie, patrzcie, jeden dwadzieścia siedem, widzicie? I on będzie większy, kiedy wyrośnie, on będzie totalnie większy. Jak karmicie go właśnie tutaj roślinkami, znaczy owocami, nie wiem, czy też można karmić tutaj jedzeniem, pewnie można, pewnie można, wydaje mi się, że totalnie można. Czy można jakimś tutaj, nie wiem, no rejkiem to na pewno, nie? Kanobinsem też nie, tutaj raczej nie, jakbym się dowiedział, to oczywiście dam znać, okej. I teraz tak, widzowie, oczywiście możemy go już wyrosnąć, zobaczymy, co się wtedy wydarzy, nie? No czekajcie, sobie zrobimy tutaj growna, cyk, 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 sobie rośnie, Beetroot Evolve dwa, nie? I zobaczymy, co za to dostaniemy. Dobra, widzowie, troszeczkę go podkarmiłem i jak widzicie, maksymalnie watering canem możecie zrobić sto cztery razy i więcej już nie ma sensu wtedy podlewać, bo to będzie spadało i dopiero będzie tak naprawdę zjadało, nie? Czyli no nie ma po prostu sensu i tyle. Tak jakby ktoś był ciekawy, to chyba tak cztery albo pięć razy się klika watering cana, a później już więcej nie ma sensu, po prostu. Dobra, podejdźmy do ziomala, dajmy mu tego mm, ziomeczka, tego beetroota, żeby go evolve'a walnąć i dostaliśmy tier trzy seed, a Silver Fertilizer razy trzy, także mamy drugi stage, patrzcie, dostaliśmy tą nagrodę, czyli Silver Fertilizer razy trzy i teraz będzie na przykład, patrzcie, Evo Beetroot trzy i zrobimy go w cztery, czyli po prostu będziemy mogli zdobyć Jungle Egga, Exotic Gardener Seed Packa i tak dalej, i tak dalej. Fajna sprawa, naprawdę fajna sprawa, czyli mamy tego Evo Beetroota i znowu go sadzimy, mamy teraz, teraz w wersji rare tego ziomala. Dobra, weźmy sobie, zbierzmy w ogóle strawberry. Patrzcie, jak strawberry oddaje. On tak nabija Season Passa, ten blueberry strawberry, że to jest no chore totalnie, nie? Ale pewnie dlatego, że ma dużo też mutacji. Z tego co widzę, no, mutacje też się liczą. Tak, czyli musimy wbijać mutacje, a wiadomo, że jak macie zasadzone dużo truskawek, dużo blueberry, no to zawsze wpadnie jakaś tam, wiecie, na przykład wet, frozen, windstruck, bo te eventy są bardzo często, nie? Dlatego no, prosta sprawa, że to idzie zrobić. Ogólnie możecie też karmić najgorszymi nawet, wiecie, owocami, a tak naprawdę ten size boost i tak bardzo ładnie tutaj się wbija, także można karmić normalnie planty, które aktualnie rosną, nie? Tutaj z tego eventu. Mega fajna sprawa. I teraz tak, weźmy sobie Watering Cana, jeszcze prawie już go nie mam, okej? Nie mam tego dużo, to prawda, ale zróbmy sobie tego Beetroota i zobaczmy, co dostaniemy z ostatniego. A widzę, że on już wolno rośnie, patrzcie. No i dobra, jednak troszkę tam rośnie. Dobra, to ja to ogarniam i zobaczymy, co dostaniemy. Dobra, widzowie, troszkę go podkarmiłem, mamy size boosta jeden pięćdziesiąt dwa raza. Nie wiem, czy to cokolwiek daje, kiedy oddajemy tego Evolve, właśnie tą Evolve, ten Evolve owocek, tak? Jeżeli go oddajemy na tym evencie, czy to czy większy size boost daje lepsze nagrody? Tego dokładnie jeszcze nie wiem, bo gram pierwszy raz tak naprawdę, ale słuchajcie, na pewno wiem jedno, jeżeli zostawicie dużo strawberry na krzaczku, dużo blueberry i wbije na nim no dużo mutacji, bo jak macie zwykłe, to daje po jeden punkt, nie? Także niedużo, ale wiedzcie jedno, że jeżeli zostawicie blueberry dużo, to zawsze pojawi się jakiś event, jakiś, nie wiem, na przykład deszcz, no taki najprostszy, nie? Albo windstruck, to już będziecie wbijali naprawdę bardzo, bardzo dużo punktów do pasa, także najlepiej mieć właśnie strawberry, blueberry, no ale też te lepsze, prismatic, jakieś romanesco i żeby wbijało się tam właśnie, bo wiecie, możecie zebrać i to też daje dużo punktów, ale na przykład taki divine albo prismatic daje o wiele więcej, ale lepiej jeszcze poczekać, żeby wbiły jakieś mutacje na to, jak na tomato na przykład tutaj mamy jakieś mutacje, żeby się to powbijało i dopiero wtedy tak naprawdę na pasie najwięcej nabijacie. Mamy Prime Seed Packa po raz pierwszy, dobra. Mamy też Beetroota za chwilę, proszę bardzo, bierzemy go i słuchajcie, można maksymalnie chyba pięć razy podlać i wtedy mamy maksymalnie przyspieszoną roślinkę. I teraz tak, dajmy sobie, sprzedajmy sobie wszystko. Dobra, dawaj stary, cyk, cyk, cyk i ciśniemy i bierzemy tego Beetroota trzy, nie? Patrzcie, jaki potężny, patrzcie to, trzy kilo mi wyszło. I teraz, no to już wygląda całkiem nieźle ta rzodkiewa. Okej, mamy tego seed packa jeszcze, to seed packa sobie otworzymy, dajmy ziomkowi tutaj, no i chcę go evolve'a, dobra, Bug Egga dostałem, no niby okej, chociaż liczyłem na nowego Jungle Egga albo Exotic Gardener Seed Packa, albo Gardener Seed Packa, prawda, bo tutaj mamy właśnie ten Urchin Plant, no to całkiem fajnie wygląda, no ale tak, robicie to i ciągle możecie sobie to wbijać, nie? Teraz mamy na czwartym go, możemy posadzić i sobie wyrosnąć takiego owocka, ale on już chyba będzie po prostu dla nas, bo w tym momencie ta roślina, ten beetroot, to już jest, widzowie, nie wiem, jak, czy jakiś divine, czy jak, nie widzę tutaj niestety, nie pokazuję. A, legendarny, no dobra, czyli nic takiego dużego, ale widzowie, to co polecam, robić oczywiście pasa na maksa, wszystkie questyki, pyk, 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 porobić, nie, żeby było i wiadomo, i wtedy macie ładnie porobione wszystko, robicie te pointy, prime crate'y, no po prostu nabijacie, nie, nabijacie jak najwięcej, najlepiej poczekać na jakieś mutacje, nawet na strawberry, żeby na blueberry, na strawberry wpadły jakieś mutacje i wtedy na luziku dostajecie dużo punktów nawet z najgorszych, słuchajcie, roślinek, czyli owoców. I teraz tak, jak mamy tutaj też, widzowie, a, tego seed packa chciałem, mamy tutaj tego Evo znowu Beetroota i znowu tego common możemy robić. Najlepiej jak legendę, tego mushrooma będziecie robili, to wtedy największe pewnie nagrody wpadną. Coś tak czuję, że będzie fajnie wtedy. Chociaż może tak samo. Dobra, w każdym razie, widzowie, mamy tego Prime Seed Packa, nie? Prima? E, tak, Prime Seed Pack, okej. Otwórzmy go. Nasze pierwsze, widzowie, i mamy Mandron Berry. Ej, ładne, ładne. I to jest nowa jakaś legenda. Dobra, więc sobie niech, niech tutaj rośnie. Ja, widzowie, wam dziękuję za obejrzenie tego odcineczka. Widzimy się w kolejnym, bo oczywiście jak chcecie zobaczyć nową transcendent roślinę od samego, no to dajcie znać łapeczką w górę. Dzięki za obejrzenie, siemano.